Witajcie! Cieszę się, że jesteście z nami, bo dzisiaj bardzo ważny temat. Porozmawiamy o aktywności fizycznej i zdrowym trybie życia, a także jego zmianie na lepsze, o tym, jak zmiana myślenia wpływa na nasze wybory żywieniowe, a także na aktywność fizyczną. Ania jest związana z aktywnością fizyczną od najmłodszych lat. Zdobywała nagrody w tańcu nowoczesnym. Później zajęła się dietetyką, także po swoich doświadczeniach z anoreksją czy kompulsywnym jedzeniem. Aniu, w internecie można przeczytać o Tobie jako o pasjonatce zdrowego stylu życia. Jak to się wszystko zaczęło?
E, Zaczęło się bardzo wcześnie, bo zaczęło się, jak miałam chyba siedem lat e, i uwielbiałam tańczyć, więc e, rodzice posłali mnie do, do szkoły tańca i rzeczywiście tańczyłam przez no, dobrych jedenaście dwanaście lat. Pewnie teraz już nic z tego nie pamiętam, ale, ale rzeczywiście to był taki dość długi okres w moim życiu. I mam takie wrażenie, że organizm jak już raz się przyzwyczai do sportu, do aktywności fizycznej, do jakiejś takiej rywalizacji, czy nawet takiej mm, walki ze samym sobą. To się do tego bardzo przyzwyczaja, wręcz uzależnia i po prostu później nie wyobrażałam sobie już życia bez e, jakiejś formy ruchu, sportu, e, więc tak to się zaczęło, no i, i trwa do dzisiaj tak naprawdę.
A tęsknisz za tańcem trochę?
Tęsknię i wiesz co, <laughs> szczerze, szczerze powiedziawszy, próbowałam niejednokrotnie wracać w Warszawie tak stricte amatorsko do lekcji tańca i trochę jest z tym tak jak z pierwszym stycznia i takimi <laughs> postanowieniami, że okej, w tym roku zacznę i w tym roku będę kontynuować i jakoś mi nie wychodzi, więc może w dwa tysiące dwudziestym drugim się, się uda.
Do tego Ci życzę, bo taniec to też zdrowy tryb życia, prawda?
Zdecydowanie.
A czym jest dla Ciebie zdrowy tryb życia?
Trudne pytanie wbrew pozorom. Myślę, że taki zdrowy tryb życia to przede wszystkim optymalizowanie tego, jak dla nas funkcjonuje nasz organizm, czyli żeby to było jak najbardziej optymalne, żeby sprawiało, że my się czujemy dobrze, bo jeżeli się czujemy dobrze fizycznie, to też dobrze się czujemy psychicznie i na odwrót zresztą. Więc myślę, że to jest generalnie dbanie o siebie na takich wielu aspektach, nie tylko w kontekście diety, zdrowego odżywiania, ale też właśnie tego, jak myślimy, jak się czujemy. Nawet właśnie tego tańca, który być może nie będzie przynosił jakichś super rezultatów, jeżeli chodzi o naszą sylwetkę, ale po prostu będzie sprawiał, że się będziemy bardzo komfortowo czuć we własnej sylwetce.
A od czego zależy sukces w dążeniu do tej idealnej sylwetki? Bo oczywiście mamy mnóstwo tipów w internecie, y, y, możemy ćwiczyć z różnymi trenerkami czy trenerami, y, i to na pewno y, często są wartościowe informacje, ale czy tylko treningi y, sprawiają, y, że ta wymarzona sylwetka y, będzie tym wymarzonym spełnieniem tego celu?
Na pewno nie. <laughs> Myślę, że generalnie sukces przede wszystkim polega na zmianie podejścia, które jest jednak takie bardzo popularne, że chcemy wszystko na już i na teraz.
Mhm. A da się tak już, szybko, raz, dwa?
Mm. Kurczę, czy jest cokolwiek takiego, co jest wartościowe, co dostajemy od razu z dnia na dzień? Myślę, że na wszystko jednak trzeba w jakimś stopniu zapracować i ten sukces, po pierwsze, on będzie inny dla każdego i inaczej będzie interpretowany, ale myślę, że przede wszystkim kluczowe jest takie, taka zmiana nawyków na stałe. My lubimy takie półśrodki, takie rozwiązania, okej, dieta trzydziestodniowa, jak schudnąć w siedem dni, jak zrobić szybko płaski brzuch.
Mhm. Wziąć tabletkę, raz, dwa, pomóc sobie.
Tak, nie, nie do końca o to w tym chodzi i zabieramy się trochę od tyłu, mam wrażenie, do tego wszystkiego, bo chcemy przede wszystkim osiągnąć fajną sylwetkę, a szczególnie jeżeli mówimy o dużej nadwadze czy o otyłości, to, to często to jest jakiś taki skutek uboczny tego, że coś jest nie do końca okej z naszym zdrowiem, więc myślę, że ten sukces to jest po pierwsze skupienie się na tym, żebyśmy byli zdrowi, żeby nasz organizm funkcjonował tak, jak powinien, a potem ta sylwetka i to wszystko, ja myślę, że to przyjdzie w swoim czasie.
Mhm. Mhm. Mnie się bardzo podobało, jak napisałaś na Instagramie e, a propos ciała, że przyjaźń nie zdarza się z dnia na dzień, tylko musi być oparta na wzajemnym e, zaufaniu. No to jak pokochać to swoje ciało?
Zdecydowanie. Kurczę, znowu ciężki temat po raz drugi, mm, bo to jest taka praca, myślę, która się nigdy nie kończy. I skłamałabym też, gdybym powiedziała, że ja już to opanowałam do perfekcji. Um, I rozmawiałyśmy o tym, zanim um, włączyliśmy kamery, e, że są takie dni, kiedy mamy na sobie, nie wiem, coś nie do końca atrakcyjnego, jesteśmy w dresie, ale czujemy się super i to widać. E, a są takie dni, kiedy jesteśmy, nie wiem, e, ubrane w super ciuchy, ale nie do końca czujemy się komfortowo i to też będzie widać. Więc myślę, że to jest taka, taka droga, która trwa. To jest taka codzienna rozmowa ze sobą. I też chyba myślę, akceptowanie tego, że nie musimy się codziennie czuć super ze sobą. Ja myślę, że trochę media i internet i social media przy tym całym teraz trendzie body positive daje nam do zrozumienia, że powinniśmy się czuć super ze sobą codziennie bez względu na to, jak wyglądamy.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że, że niekoniecznie. Ja myślę, że mogą być takie dni, kiedy nie mamy ochoty wstać z kanapy, bo czujemy się niefajnie i bądźmy dla siebie tolerancyjni i empatyczni i po prostu na tej kanapie zostańmy.
I jak już zostajemy na tej kanapie, to jak później, jak sobie dać to przyzwolenie na to odpuszczanie, żeby później nie żałować i nie winić się za to, bo na, załóżmy, powiemy sobie, dobra, mam zły dzień, zostaję na tej kanapie, a często wieczorem czy na drugi dzień mówimy, kurczę, zmarnowałam ten dzień, mogłam coś zrobić bardziej wartościowego i się obwiniamy.
Mhm.
A czy powinniśmy się obwiniać?
E, Na pewno nie powinniśmy, ale pewnie w jakimś stopniu się obwiniamy, tak? To jest zdecydowanie prawda. Mm. Tutaj myślę, że jest taka metoda, y, którą stosuje moja terapeutka, bo ja całe życie chodzę na terapię i uważam, że taka w ogóle praca nad sobą jest bardzo, bardzo ważna. Mm, I to, co mi pomaga, bo mogę tylko mówić za siebie, to patrzenie trochę na siebie w takich sytuacjach, jakbyśmy byli osobą trzecią. Czyli jeżeli to by była, zakładajmy, twoja koleżanka, nie wiem, mama, siostra i rzeczywiście by miały taki jeden dzień, kiedy po prostu nie miały na nic siły, ani ochoty, em, nie wiem, nie chciały iść na trening albo chciały zjeść pizzę, bo po prostu mają ochotę, to byś, i, i one by się zaczęły obwiniać, to jako osoba trzecia pewnie byś powiedziała, słuchaj, no, no przestań, no każdy jest człowiekiem, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Każdemu się może zdarzyć i, i, i to jest okej, jakby dzisiaj nie robisz treningu, spoko, jutro pójdziesz zrobić. Więc patrzenie na siebie trochę z perspektywy takiej osoby trzeciej, e, i taka większa życzliwość po prostu dla siebie samego. Myślę, że może dużo zdziałać.
Ja jeszcze dodam, że życzliwość dla siebie nawzajem, bo to nam strasznie dużo daje, kiedy otaczające nas kobiety, bo tutaj będziemy się spotykać chyba głównie z kobietami, to, to jest niesamowita motywacja i siła i warto być dla siebie na pewno życzliwym.
Zdecydowanie.
Na swoim Instagramie pokazujesz bardzo pozytywne treści. Myślę, że mocno motywujesz kobiety do działania. Ja chciałam zapytać, czy Ty masz jakieś takie poranne na przykład rytuały, jak zaczynasz dzień, żeby mimo tych przeciwności losu, które nas codziennie spotykają, ten dzień był pozytywny. Wiadomo, że nie zawsze się da, ale no, wiesz, że masz przed sobą sporą publikę, pewnie chcesz się dzielić tą dobrą energią, więc co robisz rano, żeby rzeczywiście ten dzień był dobry?
Mhm. Mhm. Na pewno poranna kawa i, e, przytulasy z moimi psami. <laughs> To jest, e, to jest na pewno gwarancja już tego, że ten, tak, dzień będzie lepszy.
Czyli bliskość.
E, ale też od dobrych paru miesięcy, pewnie już z pół roku, myślę, mm, rzeczywiście zaczęłam, em, zaczynam dzień od takiego notowania sobie różnych, e, rzeczy. To nie musi być nic takiego bardzo, em, konkretnego, ani długiego. To nie muszą być trzy strony, e, jak w pamiętniku.
Mhm.
Staram się zapisywać rano, jak się czuję. I to może być wszystko, począwszy od takiego samopoczucia fizycznego, psychicznego, mm, Łatwiej wtedy w ciągu dnia też potem zobaczyć być może dlaczego się zachowuję tak, a nie inaczej.
Mhm.
Em, takie bardzo popularne rzeczy typu za co jestem wdzięczna, e, afirmacje i, em, na pewno też zapisuję to, co bym chciała w ciągu dnia zrobić.
Czyli afirmacja.
Jest coś w tym, e, że jak zapiszę na kartce, jakie są moje zadania, to jest dużo większe prawdopodobieństwo, że, że to wykonam. Nie wiem dlaczego, ale, ale tak faktycznie jest. Em, a później zazwyczaj się pakuję i idę na trening.
A czy w takim razie da się schudnąć nie licząc kalorii, czy to jest jednak konieczne w takiej zdrowej diecie?
Oczywiście, że się da. I bym bardzo chciała wierzyć w to, że coraz więcej osób będzie w ten sposób próbowała dojść, e, do tej wymarzonej sylwetki. E, tylko to wymaga pracy. I wbrew pozorom mam wrażenie, że dużo więcej pracy niż, em, taka dieta, w której mamy rozpisana, rozpisane kalorie i, i, i gram, gramaturę, em, bo to jest łatwe. Ktoś nam daje sto dwadzieścia gram tego, odmierzamy to, jemy.
Mhm.
Czasochłonne, ale łatwe.
Mhm.
W momencie, w którym chcemy schudnąć bez liczenia kalorii, musimy zacząć troszeczkę polegać na swoim własnym organizmie i to nie zawsze będzie możliwe od razu, dlatego że są różne schorzenia, mm, choroby, które, mm, spowodują, że te hormony, które są odpowiedzialne za uczucie sytości na przykład, nie działają tak, jak powinny.
Mhm. Mhm.
Więc to jest proces, e, i nie jest on łatwy, ale myślę, że długofalowo, e, jest dużo bardziej skuteczny, dlatego że często te diety, mm, które bazują na tych kaloriach, no niestety często prowadzą do tego, że wracamy później w tym punkcie wyjścia, w którym, e, zaczynaliśmy.
Ale czy możemy sami sobie pomóc, czy jednak warto korzystać z pomocy specjalistów? Czy jesteśmy w stanie ocenić sami swój stan zdrowia, właśnie to zapotrzebowanie, jakie jest prawidłowe? Jak to, jak to wybrać, jak to ocenić?
Mhm. E, to znaczy tak, s-, swój stan zdrowia myślę, że jesteśmy jak najbardziej w stanie sami ocenić. Jeżeli nie mamy energii, jeżeli wieczne, wiecznie nam się chce spać, jeżeli wejście na drugie piętro po schodach sprawia nam problem, em, jeżeli, e, nie chcemy spotykać się z innymi ludźmi, czyli mamy już na przykład objawy takiej depresji też, no to to są takie, em, znaki, które mówią, że okej, coś jest nie tak.
Mhm. Mhm.
Oczywiście później jest diagnostyka, można zrobić badania, mm, natomiast no to my najlepiej wiemy, jak się czujemy i, i czy czujemy się dobrze. Czasami myślę, że jeżeli to trwa latami, to trochę się zaczynamy przyzwyczajać do tego, że to jest normalne.
Mhm.
Nie jest normalne.
Mhm.
Em, I w momencie, w którym mamy już tą diagnostykę, to odpowiadając na pierwszą część tego pytania, tak, uważam, że dobrze się udać do specjalisty, aczkolwiek znowu to, to jest, to jest znowu trudne ze względu na to, że specjalistów mamy bardzo dużo na rynku i czasami jest ciężko, e, przefiltrować to, komu ufać, a komu nie.
Mhm. Mhm. No właśnie.
I mam nadzieję, że będąc w internecie i robiąc to, co robię, trochę pokazuję, że, mm, że można właśnie osiągnąć te cele bez głodowania, bez diety tysiąc kalorii, bez podróżowania z wagą do jedzenia. I, i
Czyli już wpadanie w takie naprawdę skrajności, prawda?
skrajności, które są bardzo, bardzo popularne. I, i myślę, że dotyczą większości kobiet. Przynajmniej myślę, każda kobieta raz w życiu takiego czegoś doświadczyła, e, łącznie ze mną.
A jakie błędy kobiety najczęściej popełniają w odchudzaniu?
Mm, po pierwsze, właśnie diety typu tysiąc do tysiąc dwieście kalorii, em, które są bardzo restrykcyjne, niebezpieczne dla zdrowia, które powodują to, że w pewnym momencie rzucamy się na jedzenie i czujemy się wtedy okropnie i czujemy się winne i wydaje nam się, że to jest coś abnormalnego, że jesteśmy niefajne, dziwne i beznadziejne, bo nam się to przytrafia, a jest to zupełnie naturalna reakcja naszego organizmu na to, że się głodzimy na przykład przez tydzień.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja dostaję bardzo dużo wiadomości właśnie o takie napady jedzenia i często się pytam, a jak wygląda Twoja dieta poza tym? No jestem na diecie tysiąc dwieście kalorii. To to nie jesteś dziwna, to jest Twój jakby mechanizm ob- obronny Twojego organizmu.
Obronny.
Więc na pewno unikanie tego typu skrajnych diet. Na pewno mm, drugim takim błędem, który się też często pojawia, to jest takie przeskakiwanie z diety na dietę. Czyli wyskakuje mi artykuł w internecie, Adele schudła na diecie S I R T. Okej, przechodzę na dietę S I R T. Drugi tydzień widzę, że keto robi się modne. Dobra, to będę tydzień na keto. Potem dieta śródziemnomorska. Później w telewizji usłyszałam, że coś innego jest popularne. I to jest tak tydzień, w każdym tygodniu stosujemy inną dietę. To nie ma szansy zadziałać. Nasz organizm musi mieć czas, żeby się przystosować e, do tego, jak jemy. I, i to nie są takie rezultaty, które przychodzą w ciągu jednego dnia czy tygodnia. Oczywiście niektórym się uda, tak? Ale każdy organizm jest zupełnie inny, więc jednej osobie to może zająć tydzień, a innej trzy miesiące.
Wyglądasz fantastycznie. Na YouTubie czy na Instagramie dajesz świetne porady.
Dziękuję.
Jestem ciekawa, bo na pewno pisze do Ciebie wiele kobiet. Czy oceniasz, że Polki mają wysokie poczucie wartości, są zmotywowane do działania, czy mm, szybko się poddają, jak patrzą na przykład na Ciebie, mm, oceniają to, że to jest wieloletnia praca tak doskonałej figury i dobrej formy, czy myślą, mnie się to nigdy nie uda?
Mhm.
Na pewno mamy bardzo mało wiary w siebie, niestety.
Mhm.
Co mnie dziwi, bo przecież ja, ja mieszkałam za granicą przez wiele lat i Polki są uważane za jedne z najpiękniejszych kobiet na świecie. Um, Natomiast no, nie myślimy o sobie najlepiej, ale myślę, że to też wynika z tego, że um, cały czas się porównujemy, niestety, do osób, które widzimy w internecie. Więc fajnie, że trochę się pojawił rzeczywiście ten trend body positive, w którym w jakimś stopniu są pokazywane te ciała nieidealne.
Mhm.
Um, aczkolwiek w tym też fajnie byłoby znaleźć jakiś balans.
Tak, zdecydowanie.
I myślę, że to trochę poszło jednak też w złym kierunku, ale to jakby jest moje osobiste zdanie.
Ja się totalnie z nim zgadzam i to od razu Was odsyłam na Instagram Ani, jak sobie poczytacie kilka postów, to rzeczywiście myślę, że masz w tym właśnie to mądre podejście i to słowo balans to jest tutaj e, słowo klucz.
Um, no, no jak we wszystkim. Um, więc myślę, że, że porównuje, porównujemy się ciągle do innych. Ja dostaję codziennie znowu pytanie: Ania, a ile ważysz? I nigdy nie odpowiadam na to pytanie, dlatego że jedna osoba, która będzie ważyła pięćdziesiąt cztery kilo, będzie wyglądała zupełnie inaczej, co druga osoba, która waży pięćdziesiąt cztery kilo. I to nie ma zupełnie sensu.
Mhm.
Porównywać można się tylko i wyłącznie do siebie samego, nie wiem, sprzed tygodnia, sprzed roku, sprzed pięciu lat. Um, I jeszcze jedna rzecz, która trochę sprawia, że jesteśmy takie właśnie zdemotywowane, to to, że nam się wydaje, że te osoby, które są w internecie, typu ja, są zmotywowane sto procent czasu, że ja się budzę, wstaję rano, związuję włosy i po prostu y, lecę na skrzydłach na siłownię i, i o niczym innym w życiu nie marzę. Motywacja jest przereklamowana. Uważam, że poleganie na motywacji bardzo jest zgubne, powinno się polegać po prostu no, na nawykach i na tym, żeby je w sobie jakoś tam na bieżąco wykształcać.
To moim zdaniem bardzo ciekawe właśnie, co mówisz, bo cały czas się walczy z tymi właśnie stereotypami internetu. Sama jestem też tego przykładem i na naszych chociażby wydarzeniach wiele takich rozmów się odbywa, że to, co pokazujemy jako influencerzy czy osoby działające w sieci, to jest naprawdę tylko mały wycinek. Jeżeli Ty masz misję motywowania, to wiadomo, że będziesz pokazywała tą najlepszą wersję właśnie po to, żeby dzielić się nią z innymi. I myślę, że to jest temat, nad którym się trzeba zastanowić i też warto śledzić, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, w sieci osoby, które rzeczywiście dają nam tą pozytywną energię i tę jakąś wiedzę, może też inspirację albo nawet rozrywkę, ale taką pozytywną rozrywkę, a wykluczać y, te kanały czy miejsca, które źle na nas wpływają, bo to myślenie, prawda, cały czas jest tutaj najważniejsze.
Zdecydowanie. Oczywiście.
A propos myślenia, Ty pracujesz ze swoim partnerem, mężem już teraz, prawda?
Mhm. Mężem już od czterech miesięcy.
E, I jak w takim teamie się pracuje? Małżeńskim?
Y-
Bo ja też coś o tym wiem i często jestem o to pytana, co mnie czasami zaskakuje, ale mm, zapytam Cię o to samo, bo...
y- na pewno jest to ogromne wyzwanie, ale takie wyzwanie, które podjęłabym codziennie, gdybym musiła, musiała ten wybór podejmować jeszcze raz.
Mhm.
Myślę, że oboje mamy ogromną pasję, ale jesteśmy też zupełnie inni w wielu aspektach.
To jest plus czy minus?
To jest plus, bo ja jestem perfekcjonistką i ja nigdy nie wrzuciłabym niczego do sieci, co jest nie do końca idealne, więc pewnie gdybym prowadziła firmę samodzielnie, czy, czy pracowała samodzielnie, to myślę, żeby się na moim Instagramie nie pojawiła, nie pojawiło nigdy nic.
Czy to znaczy, że twój mąż wrzuca twoje posty? Nie, <laughs> ale motywuje cię.
Nie, ale na, nauczył, nie, nauczył mnie trochę takiego podejścia, że, że po pierwsze nie ma czegoś takiego jak coś idealnego, tak? I, i jakby zawsze będzie można zrobić coś e, jeszcze trochę lepiej.
Mhm. To prawda. Mhm.
E, Bartek jest zupełnie inny. On generalnie wrzuca po prostu treści, które według niego są wartościowe, ale to nie musi być dopracowane na sto procent, więc w wielu kwestiach się e, uzupełniamy. Czy motywujemy? W jakimś stopniu na pewno. Natomiast myślę, że też oboje głęboko wierzymy w to, że wszystko jest efektem ciężkiej pracy. Znowu nie do końca motywacji, a raczej ciężkiej pracy i, i, i to widać. On, te, te efekty przychodzą często po długim czasie, ale, ale myślę, że, że warto.
Czy każdy może zmienić myślenie i czy w każdym wieku? Czy tutaj są jakieś granice, bariery? Czy zawsze jest ten moment, żeby spróbować? I czy od dziś, czy trzeba sobie też zaplanować zmianę? Jak to wygląda?
E, każdy może, jeżeli chce. E, jeżeli widzi pole do popisu, żeby robić coś lepiej lub inaczej, lub widzi, że może nie do końca sposoby, z którymi sobie radzi w niektórych sytuacjach, przynosi najlepsze rezultaty. Więc jeżeli chcemy, to zawsze można. Moim zdaniem tutaj absolutnie wiek nie jest żadnym wyznacznikiem, ani płeć, ani nic innego, tylko, tylko nasze chęci. Ale też bym powiedziała, że bardzo, bardzo istotne w tym wszystkim jest wsparcie. Strasznie dużo jest takich smutnych wiadomości, które dostaję, w których kobiety piszą, że one by coś chciały zmienić, ale na przykład mąż albo partner jest taką osobą, która no, trochę nawet wyśmiewa w jakimś stopniu te zmiany, czy je bagatelizuje, albo że chciałaby zmienić sposób odżywiania, ale wtedy będzie musiała gotować cztery obiady, jeden dla siebie, dla męża, dla innego dziecka, drugiego dziecka.
Mhm. Mhm.
Osobiście mi się to nie mieści w głowie, jakby Y, u mnie to by było na zasadzie Bartek, albo jesz to, co ja robię, albo nie jesz wcale, albo sobie gotujesz sam, tak?
Mhm.
Y, ale tak jest.
Czyli to partnerstwo, tutaj też trzeba to ułożyć.
Brakuje strasznie tego wsparcia, szczególnie od rodziny, no bo z nią mamy jakby najbliższe więzi i, i najbliższy kontakt.
Mhm. A jeszcze na koniec taki dosyć trudny temat. Jestem ciekawa, co będziesz mogła podpowiedzieć w tym temacie, kiedy ktoś nam bliski, partner, mąż, mama, siostra, przyjaciółka, przyjaciel, ma właśnie takie problemy ze zdrowiem związane też między innymi na przykład z nadwagą.
Mhm.
I ewidentnie to widzimy. I czy powinniśmy podejmować taki temat, chcieć takiemu komuś bliskiemu pomóc i jak możemy spróbować pomóc? Czy jednak tą decyzję trzeba podjąć całkowicie samemu i, i trzecie osoby nie powinny się wtrącać?
Mhm. Myślę, że po pierwsze to zależy od tego, jak niebezpieczna jest ta sytuacja, w sensie jak duża, nie wiem, jest to nadwaga czy otyłość.
Mhm.
Um, I dużo zależy też od tego, jaka to jest osoba, bo myślę, że znamy swoich bliskich i wiemy, komu możemy powiedzieć, słuchaj, wiesz co, martwię się o ciebie, może pójdziemy sobie zrobić kompleksowe badania razem.
Mhm. Mhm.
A może ktoś jest bardziej delikatny i zareaguje zupełnie inaczej na tego typu wiadomość i może wtedy trzeba trochę inaczej do tego podejść. Nie wiem, powiedzieć, że słuchaj, zawsze chciałam spróbować pójść na siłownię, ale boję się sama, może pójdziesz ze mną. Trzeba to trochę dostosować, wydaje mi się, zarówno do osoby, jak i do tego, jak y, zaawansowana jest też ta sytuacja, no bo jeżeli mówimy na przykład o dużej otyłości, to siłownia nie będzie w ogóle tutaj y, opcją, będziemy pewnie musieli zacząć od spacerów, co akurat być może będzie całkiem łatwe, żeby kogoś wyciągnąć na spacer, tak?
Mhm. Mhm. Żeby rozpocząć, prawda? Tak.
Więc y, na pewno warto pomagać, nie wolno bagatelizować, ale też trzeba mieć w tym bardzo dużo empatii i wyczucia.
I co zmiany mm, zdrowego, mm, zmiany na zdrowy tryb życia w Twoim życiu zmieniły w Tobie po tylu latach? Co Ty w sobie dostrzegasz i czy widzisz, że jesteś na dobrej drodze, czy cały czas też uważasz, że musisz nad sobą pracować i coś jeszcze e, wprowadzać?
Cały czas muszę nad sobą pracować. Myślę, że w ogóle każdy człowiek, miejmy nadzieję, że na każdym etapie życia musi dalej nad sobą pracować. Um, moja babcia, która ma osiemdziesiąt lat, dalej rozwiązuje zadania matematyczne, mimo tego, że już nie uczy matematyki w szkole i, i ja ją za to bardzo podziwiam, że dalej mm, się udoskonala i pracuje nad sobą w ten sposób. Mm, więc na pewno trzeba nad sobą pracować cały czas i, i, i mam nadzieję, że, że ta praca moja będzie się kontynuowała. A jeżeli chodzi o zmiany u mnie, to po pierwsze Dzięki temu, dzięki mojej całej drodze, bo ona też nie była ani krótka, ani łatwa i, i były różne diety, były zaburzenia odżywiania. Dzięki temu po pierwsze mogę teraz, mam nadzieję, pomagać innym w mniejszym lub większym stopniu, bo jestem w stanie dużo lepiej zrozumieć to, przez co te kobiety przechodzą. Zresztą nie tylko kobiety, nie bagatelizujmy, mężczyźni też się zdarzają. Um, natomiast ja myślę, że zmiany sylwetkowe to bym w ogóle odłożyła je w tym momencie na bok. Natomiast na pewno obecnie dzięki temu, jak funkcjonuję, jak się odżywiam, jak dbam o siebie, to myślę, że moje zdrowie psychiczne nigdy nie było w tak dobrym miejscu, jak jest obecnie. Też na pewno to jest w jakimś stopniu zasługa mojego męża, mojej pani terapeutki i, i, i różnych innych aspektów, ale, ale myślę, że bagatelizujemy często wpływ diety, treningów, zdrowego stylu życia właśnie na to, jak się czujemy psychicznie i, i szczególnie w dobie ostatnich dwóch lat, tego, co się działo na świecie, to zdrowie psychiczne nigdy nie było tak ważne, a jednocześnie nigdy sytuacja nie była też chyba tak trudna dla tak wielu osób, jak jest i była ostatnio, więc na pewno warto, warto o to zadbać.
To prawda. W takim razie tego Ci życzę, żeby ten cudowny stan trwał wiecznie. A Was zapraszamy na spacery. Może to jest dobry moment, żeby zacząć, zebrać kogoś bliskiego, spędzić miło czas, rozmawiać, bo to też cudownie wpływa na nasze zdrowie psychiczne i od tego zaczniemy.
Zdecydowanie. Oczywiście.
Przy okazji zaczniemy się ruszać, więc ja myślę, że to jest cudowny efekt naszego dzisiejszego spotkania. Mam nadzieję, że Was trochę zmotywowałyśmy. Ania zmotywowała, cały czas Was może motywować na swoim Instagramie, więc koniecznie zajrzyjcie. I zapraszamy Was na kolejne rozmowy z inspirującymi kobietami.